Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Przedłożony przez pana prezydenta projekt ustawy jest oczywiście oczekiwany przez wiele środowisk zawodowych. Poprzednia ustawa wprowadzona przez PO i PSL była niesprawiedliwa, krzywdząca dla wielu Polaków, szczególnie dla kobiet. Tutaj ze strony opozycji padają pytania o cyfry, liczby, o stan budżetu, czy nas stać, czy nie stać na wprowadzenie tejże ustawy. Ja postaram się Państwu odpowiedzieć, używając słów pani posłanki, która przed chwilą się wypowiadała, i przemówić do wyobraźni. Czy wyobrażacie sobie Państwo 67-letnią pielęgniarkę salową, która pracuje w szpitalu i musi się opiekować maleńkimi dziećmi, musi wykonywać zabiegi? Niejednokrotnie ona sama ma dolegliwości różnego rodzaju zdrowotne, już nie mówiąc o jej stanie psychofizycznym wynikających z jego wieku. Obecna ustawa daje im możliwość, mogą wcześniej skorzystać z emerytury, ale również mogą dalej pracować. Pan prezydent w projekcie właśnie taki wybór daje.
Bardzo dziękuję.
Mam pytanie, czy obecna ustawa daje możliwość łączenia pracy zawodowej z emeryturą?
Teraz pytanie zadaje pan poseł Mirosław Maliszewski, klub Polskiego Stronnictwa Ludowego.